Więc bardzo proszę, pan Tadeusz Szymańczak.
Tadeusz Szymańczak, strona społeczna. <clears throat> Szanowni Państwo, oczywiście duża część pytań należy do naszych ekspertów, ale ja chciałbym zapytać panów bardzo krótko. Na tylu spotkaniach społecznych, tak zwanych konsultacjach społecznych, których byliśmy, gdzie było pięćset, sześćset osób i byli samorządowcy, którzy wyrażali swój sprzeciw razem z mieszkańcami. Jaki wpływ ma, a mam w posiadaniu dwieście uchwał, uchwa, uwaga, dwieście uchwał rad gmin, rad miast, rad powiatów i organizacji społecznych, nie dla C P K, i to są nie koniec tych uchwał, dlatego że jeszcze z województwa wielkopolskiego nie mam, z warmińsko-mazurskiego. I w jaki sposób bierzecie pod uwagę stronę społeczną, która wyraża sprzeciw poprzez również swoich samorządowców? Dziękuję.
W procesie? Otóż bardzo duży. My celowo jako spółka, jako odpowiedzialny inwestor założyliśmy ten głos społeczny i głos samorządów w tej analizie wielokryterialnej, w analizie i wyborze wariantu inwestorskiego. To właśnie po to organizujemy we wszystkich do tej pory sesjach, które się odbywało, konsultacje społeczne z mieszkańcami, a także konsultacje społeczne z samorządami, związkami samorządu terytorialnego, po to, żeby poznać ten głos społeczny co do przebiegu wariantów. I faktycznie tak jest, że w niektórych, niektóre samorządy ten głos społeczny, wyra-, swój głos społeczny wyrażają poprzez podjęcie uchwały, ale są też samorządy, które robią to w inny sposób, pisząc pismo. Generalnie, czy taka, czy taka forma ma na celu właśnie wyrażenia swojej opinii co do przebiegu wariantów. Już tak nie mówiąc o ogóle, ale na przykład o, o poszczególnych projektach, mogę tutaj się odnieść do projektu, który, w którym uczestniczę, na przykład Ostrołęka Łomża Giżycko. Tam na przykład, Szanowni Państwo, żadna z jednostek samorządu terytorialnego nie podjęła uchwały przeciwko naszym wariantom, ale to nie oznacza, Szanowni Państwo, że te jednostki samorządu terytorialnego z tymi wariantami się zgadzają. Po prostu swój głos, czasami negatywny, wyraziły w formie pisma i oceny każdego z poszczególnego wariantu. Zarówno czy to będzie pismo, jak i uchwała, jak mówiłem wcześniej, ma to jakby takie samo znaczenie, ponieważ e, e, ma to na celu określenie, czy dany wariant mi się podoba, czy nie, ale mało tego.
Te warianty, te, te uchwały, nawet jeżeli są podejmowane na innych projektach faktycznie, one nie są uchwałami, które, szanowni Państwo, mówią nie dla kolei. One mówią nie dla danych wariantów, które zostały zaprezentowane i często samorządy, pomimo podjęcia na przykład negatywnej uchwały co do wszystkich wariantów, podejmują z nami ten głos, podejmują z nami dialog i siadamy i wielokrotnie się spotykamy po to właśnie, żeby znaleźć ewentualne jakieś inne alternatywne rozwiązanie. I to nie tylko mogą robić to e, samorządy, ale również e, i mieszkańcy. Dobrym przykładem jest tutaj na przykład, szanowni Państwo, że w wyniku konsultacji społecznych na właśnie wspomnianym projekcie Ostrołęka Kołobrzeg Giżycko, to właśnie głos społeczny i pismo e, mieszkańców, czyli nie żadnego samorządu, sprawiło o przetrasowanie wariantu, tutaj konkretnie mówimy o wejście do Pisza, sprawiło, że przetrasowaliśmy ten wariant. Czyli to jest żywy przykład na to, że my właśnie organizując te spotkania informacyjno-konsultacyjne, my je właśnie robimy po to, żeby zasięgnąć od społeczeństwa opinię co do przebiegów i żeby pracować nad tymi wariantami. To wszystko, szanowni Państwo, co my mieszkańcom pokazujemy, czy tam na pierwszym, na drugim etapie S T S I A, to są propozycje wariantów. My nie pokazujemy czegoś zabetonowanego i mówimy, tak ma być, tylko pokazujemy pewną propozycję, która jest poddawana właśnie dialogowi, dialogowi społecznemu, czy to mieszkańcom, czy jednostkom samorządu terytorialnego, więc nie można tutaj mówić, że coś ignorujemy. Właśnie takie uchwały samorządów mówiące nie dla wybranych bądź wszystkich wariantów są pewnym głosem społecznym, który ma istotny wpływ na dalszy wybór wariantu inwestorskiego, bo tak jak sama nazwa mówi, Studium Techniczno-Ekonomiczno-Środowiskowe, my e, oceniamy te przebiegi i warianty pod kątem techniczno-ekonomicznym, środowiskowym i tam również ten głos społeczny ma istotny wpływ na wybór danego wariantu inwestorskiego. Dziękuję bardzo.
<clears throat> No ale nie odpowiedział pan dokładnie na, na te pytania, czy przy takiej skali samorządów, które mówią nie i to są nie wszystkie uchwały, czy wy rozpatrujecie to w kontekście, że pewien fragment w środku będzie za, to wy ten fragment zbudujecie, a resztę nie, tak?
To jest głos, tak jak mówiłem, to jest głos samorządów i pomimo, że samorządy mówią na przykład nie dla danego wariantu, to siadają z nami do stołu i dyskutują, jak można zminimalizować straty dla tego wariantu i dlatego na przykład w wyniku S T S I, Studium Techniczno-Ekonomiczno-Środowiskowego, pracujemy tam, gdzie jest oczywiście to możliwe, nad przetrasowaniem takiego wariantu, jeżeli jest taka możliwość techniczna.
No ale wy nie mówicie o, stra- o stratach, no.
Dlatego to ma istotny wpływ.